Cześć, witajcie! Dzisiejszy filmik będzie nieco inny niż zwykle, ale jest to filmik zrobiony na Waszą prośbę. Kilka tygodni temu wspomniałam o jednej z najgłośniejszych australijskich spraw kryminalnych i sądowych, czyli o sprawie Lindy i Azarii Chamberlain. Poprosiliście mnie, żebym powiedziała Wam nieco więcej w tym temacie i w dzisiejszym filmiku omówię tę sprawę. Jeżeli jesteście ciekawi, zapraszam do oglądania. Azaria Chantel Lauren Chamberlain urodziła się 11 czerwca 1980 roku w niewielkiej miejscowości Mount Isa w australijskim stanie Queensland. Jej rodzicami była Alice Lynn Chamberlain, która przez znajomych i rodzinę nazywana była Lindy i tak też o niej będę mówiła w dalszej części filmiku, oraz Michael Chamberlain, który z zawodu był pastorem adwentystów Dnia Siódmego. Oboje jej rodzice urodzili się w Nowej Zelandii i w 1969 roku wyjechali do Australii i postanowili zamieszkać na Tasmanii. Po 5 latach mieszkania na Tasmanii postanowili przeprowadzić się do nieco cieplejszego miejsca, dlatego wybrali Queensland i osiedli w niewielkiej miejscowości Mount Isa. Azaria miała również dwóch starszych braci, Aidena i Regana. 16 sierpnia 1980 roku, kiedy Azaria miała zaledwie 2 miesiące, Chamberlainowie postanowili całą rodziną wraz z przyjaciółmi wyjechać na wakacje do Uluru. To jest na terenie stanu Terytorium Północnego. Myślę, że bardzo wielu z Was może kojarzyć to miejsce, ponieważ jest to ta wielka czerwona góra znana również jako Ayers Rock i jest to jedna z najbardziej znanych atrakcji turystycznych w całej Australii. Więc Chamberlainowie postanowili wybrać się tam na kilkudniowe wakacje, postanowili pojechać pod namiot. Kolejnego dnia po przyjeździe, czyli 17 sierpnia, Chamberlainowie postanowili zobaczyć, co okolica ma do zaoferowania. Michael wraz z chłopcami poszli się przyjrzeć z bliska górze Uluru, podczas gdy Lindy z małą Azarią postanowiły zostać nieco bliżej kempingu i postanowiły zobaczyć wspólnie pobliską jaskinię. Po powrocie z tej jaskini Lindy powiedziała osobom, które spotkała na kempingu, że zdarzyła jej się dosyć dziwna sytuacja, ponieważ kiedy wychodziła z tej jaskini, zobaczyła psa dingo, który zachowywał się w dosyć dziwny sposób. Mówiła, że ten pies ją śledził, a na pewno wpatrywał się w jej dziecko. Powiedziała, że nie czuła się z tym komfortowo, ale w sumie jest to teren, na którym występują psy dingo, więc wzruszyła ramionami i po prostu przeszła do swoich dalszych zajęć. Po całodziennym zwiedzaniu Chamberlainowie postanowili zrobić wraz z przyjaciółmi kolację przy ognisku i osoby, które uczestniczyły w tej kolacji, wspominały później, że faktycznie przez cały czas trwania tego ogniska byli otoczeni przez psy dingo. One co prawda nie podchodziły zbyt blisko ognia, jednak cały czas zostawało jakby w zasięgu wzroku i od czasu do czasu któryś z obozowiczów dla zabawy, dla rozrywki rzucał im jakiś kawałek jedzenia, no bo wyglądały na głodne, więc ludzie postanowili je dokarmić.
Około godziny 8 wieczorem Lindy powiedziała, że musi położyć małą Azarię spać. Oddaliła się od ogniska, poszła do namiotu wraz z dzieckiem i tam je utuliła do snu. Kiedy Lindy uśpiła dziewczynkę, postanowiła wrócić nad ognisko i dokończyć kolację, jednak nie było jej dane dokończyć jej w spokoju, ponieważ po około jakichś 15 minutach usłyszała płacz Azarii i poszła do namiotu sprawdzić, co się dzieje. Chwilę później Lindy, spanikowana, biegiem wróciła nad ognisko i zaczęła krzyczeć, że zobaczyła dzikiego psa dingo, który wyniósł jej dziecko z namiotu i je porwał gdzieś w krzaki. Ludzie od razu zerwali się do pomocy, pobiegli zadzwonić na policję, ktoś zadzwonił na policję, a cała reszta rzuciła się do poszukiwań dziewczynki. Pierwszy na miejsce zdarzenia przyjechał detektyw Frank Morris, który stwierdził, że dziewczynki faktycznie nie ma w namiocie tam, gdzie być powinna, oraz że wokół namiotu widać ślady psich łap oraz ślady krwi, które niestety urywały się przy najbliższej asfaltowej drodze. Praktycznie wszystkie osoby, które w tamtym czasie spały na kempingu, rzuciły się do pomocy. To było około 300 osób, które prawie przez całą noc przeszukiwały teren kempingu oraz teren wokół kempingu, niestety bez skutku. Poszukiwania trwały jeszcze kilka dni, jednak nie znaleziono żadnych śladów dziewczynki. Przełom nastąpił po tygodniu, 24 sierpnia, kiedy fotograf odwiedzający Uluru, który robił jakiś reportaż fotograficzny, zapuścił się w dosyć głęboki busz, a tam między skałami znalazł komplet zakrwawionych ubranek dziecięcych, który idealnie pasował do opisu, który podała policjantom Lindy. Znalezione zostały praktycznie wszystkie ubranka, które opisała Lindy, w których Azaria miała spać, jednak brakowało jednego kaftanika, brakowało białego kaftanika z żółtą lamówką, który Lindy przysięgała, że mała Azaria miała na sobie, kiedy tamta położyła ją do spania w namiocie. I po odnalezieniu tych ubranek już praktycznie nie było żadnych wątpliwości, że Azaria nie żyje, że stało jej się coś złego, jednak śledztwo nadal trwało. I po półrocznym śledztwie koroner wydał oświadczenie, że dziecko faktycznie musiało zostać zabite przez dingo, jednak był w tym jakiś czynnik ludzki, że jakaś osoba pomogła w pozbyciu się jej ciała i ukryła jej ciało. Jednak sąd nie uznał tego raportu koronera za wiążący i w 1981 roku wytoczono Lindy Chamberlain sprawę o morderstwo, o dzieciobójstwo. Została oskarżona o morderstwo swojej córki Azarii, a Michael Chamberlain, jej mąż, został oskarżony o pomoc w zacieraniu śladów zabójstwa. I sprawa ta była na tyle głośna, że została pierwszą sprawą w historii Australii, która została oficjalnie emitowana w telewizji. Jednak niestety nie przemawiało to na korzyść tej sprawy, ponieważ Lindy Chamberlain, z którą były przeprowadzane wywiady, potem opinia publiczna mówiła, że Lindy na pewno jest zabójczynią, ponieważ niewystarczająco płakała na wizji, ponieważ nie pokazywała takich emocji, jakie ludzie by się spodziewali, matka, która straciła dziecko, by pokazywała. Więc to niestety nie przemawiało na korzyść Chamberlainów i tutaj opinia publiczna była raczej przeciwko nim. Poza tym, tak jak wspominałam, Michael Chamberlain był pastorem kościoła adwentystów Dnia Siódmego.
Wtedy nie był to zbyt znany ruch w Australii i ludzie obawiali się, że może to być pewnego rodzaju sekta, która może zabijać dzieci w ofierze. Lindy przez cały czas trwania procesu trzymała się swojej wersji wydarzeń i powtarzała, że kiedy usłyszała płacz dziewczynki i poszła sprawdzić do namiotu, co się z nią dzieje, zobaczyła dzikiego psa dingo, który wychodził z namiotu z zakrwawionym ciałem Azarii i oddalał się w stronę krzaków. Cały czas praktycznie powtarzała Dingo got my baby, Dingo ate my baby. Cały czas przewijał się ten motyw dingo, jednak opinia publiczna w to nie wierzyła, ponieważ nigdy wcześniej w historii Australii nie było takiego przypadku, że psy dingo włamałyby się do jakichś osiedli ludzkich i porwały niewielkie dziecko, a tym bardziej je zamordowały. Więc opinia publiczna, jak również sąd uważał, że ta wersja wydarzeń jest raczej nieprawdziwa. Poza tym, tak jak wspominałam, Lindy cały czas udzielała się w mediach, udzielała wywiadów i ludzie mówili, że ona niewystarczająco płacze w tych wywiadach, że niewystarczająco smutno wygląda, że cały czas trzyma się tylko tej wersji z dingo, żeby uniknąć kary o morderstwo. Ponadto w toku śledztwa odkryto w samochodzie Chamberlainów ślady krwi oraz ślady hemoglobiny płodowej, to są takie cząsteczki krwi, które występują tylko w krwi bardzo małych dzieci. Chamberlainowie mieli na to alibi, powiedzieli, że to jest na pewno krew autostopowicza, którego zabrali ze sobą po drodze, jednak nie potrafili wytłumaczyć, skąd cząsteczki hemoglobiny płodowej mogłyby się wziąć na przednim siedzeniu ich samochodu. I w świetle tych dowodów śledczy skonstruowali nową teorię, według której kiedy Lindy poszła ułożyć Azarię do snu, tak naprawdę ją zamordowała, poderżnęła jej gardło, a jej ciało ukryła w samochodzie. A następnie, kiedy wszczęła alarm i wszyscy obozowicze rzucili się do pomocy w poszukiwaniach dziewczynki, Michael poszedł do samochodu, zabrał jej ciało i gdzieś się go pozbył. I mimo że Chamberlainowie mieli świadków, którzy twierdzili, że oni również słyszeli płacz małej Azarii nad ogniskiem, to obecność śladów biologicznych, czyli krwi oraz hemoglobiny w samochodzie, zdawały się przeważyć szale i w 1982 roku Chamberlainowie zostali skazani. Lindy została skazana na dożywocie, a Michael dostał karę w zawieszeniu za pomoc w zacieraniu śladów. Prawdopodobnie Lindy do tej pory przebywałaby w więzieniu z wyrokiem za morderstwo, gdyby nie to, że w 1986 roku angielski turysta David Brett nie postanowił się wspiąć na Uluru. Uluru jest dosyć ciężką górą, tam jest dosyć stromo i on jakoś tak niefortunnie stanął i niestety spadł z klifu, spadł z tej góry. No i niestety nie przeżył. Praktycznie od razu rozpoczęto poszukiwania ciała tego turysty, jednak teren jest dosyć niedostępny i mogło to zająć kilka dni. Po 8 dniach, po dokładnie 8 dniach, dwóch policjantów, którzy przeszukiwali podnóże góry, trafiło na dosyć niedostępne miejsce, w którym było kilka gniazd psów dingo.
I między tymi gniazdami odnaleźli dziecięcy kaftanik, niemowlęcy kaftanik i był to biały kaftanik z żółtą lamówką, który idealnie pasował do opisu kaftanika, który kilka lat wcześniej dała im Lindy Chamberlain. To był właśnie ten brakujący element garderoby małej Azarii, którego nikt nie potrafił zlokalizować wcześniej. I odnalezienie tego kaftanika od razu potwierdziło wersję wydarzeń, którą od początku powtarzała Lindy, że to dzikie psy dingo porwały małą Azarię z namiotu, że to one zaciągnęły ją w krzaki i tam prawdopodobnie zjadły. Potwierdziło to, że to nie ona była morderczynią, że to nie ona zabiła małą Azarię i że jest całkowicie niewinna. I praktycznie od razu została zwolniona z więzienia. Przyjechała po nią rządowa limuzyna, odwieziono ją rządową limuzyną do domu, żeby zobaczyła się wreszcie ze swoim mężem oraz dziećmi. Doprowadziło to również do kolejnego procesu, który w 1986 roku potwierdził, że Chamberlainowie nie są winni śmierci małej Azarii oraz zostali oczyszczeni ze wszelkich zarzutów. Jednak zapytacie tutaj pewnie, co z tymi śladami krwi, które zostały odnalezione w samochodzie Chamberlainów. Otóż te ślady krwi, te ślady ludzkiej krwi, które zostały znalezione, faktycznie należały do autostopowicza, którego Chamberlainowie wzięli po drodze, który krwawił, a ślady hemoglobiny płodowej, które wydawać by się mogło, były niepodważalnymi dowodami, że to była krew dziecięca. Podczas 6 lat, które minęły między pierwszym a drugim procesem, techniki badań krwi bardzo mocno ewoluowały i okazało się, że testy na obecność hemoglobiny płodowej wcale nie były tak dokładne, jak wtedy myślano i bardzo podobne wyniki można było uzyskać, testując inne substancje, na przykład czekoladę albo olej samochodowy, i testując takie substancje starymi technikami otrzymywano wyniki na obecność hemoglobiny płodowej. W kolejnych testach ta hemoglobina nie wyszła, więc to również potwierdzało niewinność Chamberlainów. W 1992 roku Chamberlainowie uzyskali od rządu Australii zadośćuczynienie, otrzymali od nich odszkodowanie w wysokości 1 300 000 dolarów australijskich, jednak okazało się, że te pieniądze nie starczyły Chamberlainom na pokrycie wszystkich długów, które mieli w związku z pierwszym procesem. To im nie starczyło na pokrycie długów, które zaciągnęli na opłacenie prawników, które wiązały się ze wszelkimi kosztami prawnymi w pierwszym procesie. Ale to jeszcze nie koniec tej historii, historia ciągnie się dalej, ponieważ do 2012 roku w akcie zgonu Azarii przyczyna zgonu była wypisana jako wypadek i dopiero w 2012 roku wpisano do aktu zgonu, że Azaria umarła w wyniku zagryzienia przez dzikie psy dingo. I tak jak wspominałam, sprawa Azarii i Lindy Chamberlain jest cały czas jedną z najgłośniejszych spraw kryminalnych w Australii. Jest znana nie tylko tutaj, ale również za granicą. Na jej podstawie został również nakręcony film z Meryl Streep, gdzie Meryl Streep wcieliła się w rolę Lindy Chamberlain. Tytuł tego filmu to jest chyba A Cry in the Dark.
Więc jeżeli chcecie, możecie sobie gdzieś w internecie go wyszukać i obejrzeć. Poza tym słowa Lindy Chamberlain, czyli Dingo got my baby, Dingo ate my baby, na stałe zagościły w słowniku australijskim. Tak jak Wam wspominałam w jednym z poprzednich filmików, to jest raczej nie tak krzyczeć tak, ponieważ no, wiąże się to z bardzo tragiczną historią, którą już właśnie poznaliście. Jeszcze kończąc historię rodziny Chamberlainów, niestety małżeństwo Lindy i Michaela nie przetrwało próby, na którą zostało wystawione i w 1991 roku Lindy i Michael rozwiedli się i założyli nowe rodziny. Ciekawostką może być to, że jedna z przyrodnich sióstr Azarii zajmuje się teraz profesjonalnie trenowaniem dzikich psów dingo. No dobrze, więc to już chyba tyle o tej sprawie. Mam nadzieję, że Wam się ten odcinek podobał. W ogóle dajcie znać w komentarzach, co myślicie o takim rodzaju odcinka. Poza tym pamiętajcie o łapkach w górę. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie tego kanału, to pamiętajcie o wciśnięciu przycisku subskrypcji oraz o włączeniu dzwoneczka, żeby zawsze być na bieżąco. Widzimy się w przyszłym tygodniu. Do zobaczenia. Cześć!